Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej części poradnika o budowie domu. Tak jak obiecałem, w dzisiejszym odcinku zgłębimy temat fundamentu punktowego, lecz wprowadzę tutaj małą zmianę. Ponieważ informacji jest dosyć dużo, podzielę ten odcinek na dwie części i dziś przegadamy jedynie, jak sobie zrobić słupy i podam podstawowe wzory na obliczenie betonu i prętów, a w następnej pokażę, w następnym odcinku pokażę Wam, jak sobie zaprojektować przykładową podłogę, bazując już na e, wiedzy z dzisiaj o tym, jak sobie zrobić takie słupy. I cały ten odcinek będzie jakby bazował na konstrukcji domku małego, takiej, co się buduje na zgłoszenie do trzydziestu pięciu metrów. Oczywiście na fundamencie punktowym można budować zdecydowanie większe obiekty, ale uważam, że, że warto podstawy przekazać Wam w oparciu o taki mały domek, więc zaczynamy! Tak jak wspomniałem poprzednio, ten fundament należy do najprostszych. Jest bardzo często wybierany przez e, osoby przy budowaniu domu samodzielnie, właśnie przez wzgląd na to oraz na brak konieczności stosowania specjalistycznych narzędzi i też e, nie potrzeba do tego e, wiele wiedzy. Po pierwsze musicie sprawdzić sobie, gdzie chcecie budować, jeśli chodzi o strefę przemarzania gruntu. Jest ta głębokość, poniżej której muszą się znajdować fundamenty, jest różna zależnie od rejonu. Zazwyczaj będzie to ponad metr. Do zrobienia słupów musimy najpierw zrobić otwory w ziemi. Do tego, tak jak wspomniałem poprzednio, właściwie to najpierw sobie może oglądnijcie poprzedni odcinek, link do, do niego pojawi się tutaj. Jak sobie go oglądniecie, to, to wróćcie do tego poradnika. E, musicie wynająć sobie wiertnicę glebową. Wiertnica to jest taki silnik połączony ze świdrem. Świder ma różne średnice. Was będzie interesowało zazwyczaj fi dwadzieścia pięć centymetrów i fi trzydzieści centymetrów. E, z tym, że sam świder ma około siedemdziesiąt centymetrów na wysokość i to Wam nie wystarczy, więc jak będziecie wynajmować albo jak będziecie kupować, kupujcie lub wynajmujcie z przedłużką. Otwory robi się tak, że najpierw montujecie sobie do silnika sam świder, robicie otwór na te sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, usuwacie ziemię, dokręcacie sobie przedłużkę i dopiero potem schodzicie na tę głębokość. Zazwyczaj to będzie właśnie metr dziesięć, metr dwadzieścia.
Pod taki mały domek trzydziestopięciometrowy słupów będzie kilkanaście, albo piętnaście do osiemnastu powiedzmy. I one powinny tworzyć taką siatkę. Pomiędzy słupami powinno być około półtora metra, metr sześćdziesiąt, metr, metr siedemdziesiąt maksymalnie. To, jak sobie to rozstawicie, będzie w dużej mierze zależne od tego, jakie gabaryty domku sobie wymyślicie. No bo ten, te trzydzieści pięć metrów przecież może powstać z różnej długości i szerokości. No, ważne, żeby tak rozłożyć tę siatkę, żeby te słupy nie były zbyt rzadko, ponieważ ten dom musi być równo, równomiernie podparty w każdym punkcie. No dobra, więc zajmijmy się samymi słupami. Załóżmy, że schodzimy w dół na metr dwadzieścia. No ale słupy muszą wystawać trochę do góry. Przy jakichś tam niewielkich różnicach terenu, czy tam będzie mały spadek, powiedzmy, że wystarczy Wam trzydzieści centymetrów ponad poziom gruntu. Mamy zatem słupy wysokości metr pięćdziesiąt, półtora metra. No i trzeba sobie wyliczyć, ile potrzeba będzie betonu, żeby coś takiego zalać. Skorzystamy z bardzo trudnego wzoru. Bardzo proszę Was o cierpliwość. Usiądźcie, trzymajcie się mocno. Oto on. Tak, właśnie na tym wzorze będziemy bazować. Wzór na objętość walca. Podam Wam teraz troszkę uproszczony, żebyście nie dostawali palpitacji, więc po prostu będziecie sobie musieli podstawić pod ten wzór długość tego słupa, który będziecie robić i ilość tych słupów, które będziecie chcieli wykonać, i już Wam wyjdzie. A wyjdzie Wam coś, coś około półtora metra sześciennego do dwóch metrów sześciennych, do dwóch kubików betonu. Zależnie od tego oczywiście, jaką dobierzecie średnicę i ile będzie tych słupów. No jak ja sobie ogarniałem beton na budowę, to najmniejsza gruszka, jeśli dobrze pamiętam, miała dwa i pół metra sześciennego. Musicie sprawdzić betoniarnię w waszej okolicy, czy one takie coś mają, ponieważ jeśli zamówicie sobie większą gruszkę, a będzie tam mało betonu, to i tak będziecie specjalnie musieli dopłacać za to, że ona wam przywiezie po prostu powietrze w tej gruszce. Będziecie musieli dopłacić za to, że ona jest tam na wpół pusta, czy na, na wpół pełna. Ale wspominałem w poprzednim odcinku, że prócz słupów musicie zająć się ziemią, która jest pomiędzy tymi słupami, ponieważ nie chcecie, żeby wam roślinność wchodziła pod posadzkę. Dlatego trzeba będzie wybrać humus, wybrać go nawet trochę więcej, żeby mieć pewność, że tam nie ma żadnej żyznej gleby. No tutaj sprawa również się komplikuje, ponieważ wprowadzę drugi wzór.
Ale tu już nie musicie siedzieć tak, tak twardo, ponieważ jest on troszkę prostszy. Będę go wprowadzał tak stopniowo. Tak. Będziecie korzystać ze wzoru na objętość prostopadłościanu. I to, co jest A i B, co jest oczywiste, to będą po prostu, będzie powierzchnia tego domku, to wysokość będzie akurat tutaj głębokością e, tego rowu, który będziecie chcieli wypełnić. Plus tu jest taki, że ponieważ betonu na słupy nie zużyjecie aż tyle, ile wynosi objętość najmniejszej gruszki, to ten nadmiar możecie sobie wylać pomiędzy słupy. Jest to jakieś rozwiązanie. Na pewno dzięki temu zejdzie Wam mniej kamienia, bo to, co Wam wyjdzie z obliczania tego tym drugim wzorem, to jest właśnie ilość, czy to znaczy gruz, czy właśnie jakiś kamień, który tam trzeba będzie wrzucić, żeby uniemożliwić roślinności wychodzenie i degradowanie powolne konstrukcji podłogi. Wiecie już mniej więcej, jak to sobie policzyć. Teraz następna ważna sprawa, czyli pręty zbrojeniowe. Najprawdopodobniej będziecie korzystać z prętów zbrojeniowych żebrowanych fi dziesięć milimetrów lub fi dwanaście. One są dostępne w każdym możliwym markecie budowlanym czy na składzie. Problem polega na tym, że one w podstawowej wersji występują w odcinkach dwunastometrowych, a nikt o zdrowych zmysłach nie będzie takiej ilości przewoził specjalnie dłużycą. Więc zazwyczaj będzie to odcinek sześciometrowy. Na każdy słup będziecie potrzebować około, no nie około, no czterech prętów. Cztery pręty, cztery pręty na, przy słupie, który ma półtora metra, daje Wam dokładnie sześć metrów pręta zbrojeniowego. Może uda Wam się dogadać na miejscu w składzie budowlanym, że Wam to potną albo użyczą Wam prąd i Wy sobie z szlifierką kątową po prostu dotniecie to. Możecie to zrobić tak, jak ja robiłem na pewnym etapie budowy, gdzie potrzebowałem domówić sobie zbrojenie i musiałem specjalnie za to płacić, że ono do mnie przyjedzie, ale w tym składzie również były dobre ceny na kanalizację. I było tak po prostu, że przyjechało mi wszystko naraz i nie dość, że ja dostałem do tego samego dnia, bo zamówiłem więcej, też nie płaciłem nic za transport, bo zamówiłem więcej. Więc sobie możecie coś takiego też ogarnąć, jeśli, jeśli dacie radę.
No a jeśli nie, to albo zapłacicie za transport sześciometrowy, albo sobie pojedziecie, dotniecie i półtora metra już Wam przecież wejdzie na, na pakę na auto. Pręty zbrojeniowe to nie wszystko, trzeba jeszcze je zespolić strzemionami. Strzemiona raczej będą małe, to pewnie będzie dziesięć centymetrów na dziesięć centymetrów. Ja odradzam robienie strzemion samodzielnie. Ten etap budowy nie jest takim, na który trzeba poświęcać najwięcej czasu i swojej energii, zwłaszcza że jak sobie wejdziecie na przykład na znany serwis, te, znany serwis aukcyjny na A, kończący się na O, to tam zobaczycie po prostu mnogość tych strzemion. Gotowe, piękne, równe, czekające tylko na Was. Strzemion zużyje się trzy cztery na każdy metr słupa, no więc to sobie możecie wyliczyć. Tam chyba na, na tym serwisie można kupować po dziesięć sztuk, albo po dwadzieścia. W każdym razie to były jakieś, jakieś śmieszne kwoty. Możecie sobie też dokupić mm, wiązarkę automatyczną, o której wspominałem wcześniej. Wprawdzie nie będziecie mieli dużo zbrojenia do robienia, ale to maksymalnie przyspiesza pracę i sprawia, że to się staje wręcz w pewien swój dziwny sposób przyjemne nawet, na swój dziwny sposób. E, taka wiązarka kosztuje jakieś pięć dych. Jeśli ja dobrze pamiętam, to chyba za stówkę kupowałem wiązarkę razem z pakietem tysiąca drucików e, tych wiązałkowych, więc ta stówka przy zaoszczędzonych godzinach i, i nerwach i irytacji to jest, to jest chyba nic, przynajmniej dla mnie, więc bardzo Wam polecam sobie kupić coś takiego. Więc kręcicie sobie te zbrojenia, wsadzacie. E, no tylko to nie wszystko, bo zrobicie sobie dziurę, ale słup będzie wystawał powyżej poziomu gruntu. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, możecie wykorzystać zwykłe po prostu wiaderka, ale jeśli te wysokości są większe, to korzysta się już ze specjalnych rur. Rury tekturowe, które można dostać, no nie wiem, czy są w składach budowlanych, na pewno są w marketach. Rury o długościach metr, dwa lub trzy. E, takie tekturowe docinacie sobie na wysokość, jaką chcecie. Potem po zalaniu, tak jak wspominałem, to się po prostu rozcina, wyrzuca i macie piękny, równiutki słupek. E, no, decyzja należy do Was. Czasem te, te, te wiaderka wychodzą nawet drożej niż te słupy, więc może nie warto się z tym, z tym tak pieprzyć. No nie wiem, decyzja należy do Was. E, to wszystko oczywiście trzeba wypoziomować. No i te słupy same z siebie, tak jak wspominałem, nic nam nie dają. Możecie podczas zalewania betonem wsadzić sobie takie e, łączniki, które się kotwi w betonie. Wyglądają w ten sposób. Tylko to jest troszkę już wyższa szkoła jazdy, bo e, beton, który jeszcze nie zasechł, Wcale nie jest taki stabilny, żeby to Wam się nie zapadło. A poza tym musicie idealnie sobie wymierzyć, gdzie ta następna część, czyli, czyli te kantówki będą stały, więc z mojego punktu widzenia lepiej zrobić tak, że po prostu zalewa się te słupy, zostawia na spokojnie, potem możecie sobie to zaimpregnować dysperbitem, na to sobie jeszcze dacie papę czy taką folię fundamentową zbrojoną. Potem jak już sobie to wszystko zaschnie, odczekacie, to kupujecie duże kątowniki budowlane, na spokojnie wymierzacie, poziomujecie, przykręcacie to sobie tam na kołkach rozporowych czy na kotwach chemicznych i robicie kolejną warstwę. Decyzja też należy do Was, ale z mojego punktu widzenia podczas zalewania jest tyle zabawy, że warto sobie takie elementy zostawić na później, na, na kilka dni później, na spokojnie przyjechać, wymierzyć i sobie to zamontować. Tak więc, no, jeśli o to chodzi, to z grubsza chyba wiecie, na czym polega taki fundament punktowy. W następnym odcinku, czyli już w piątek o osiemnastej. Dobra, tak jak mówię ciągle, że ja zrobię odcinki co tydzień, a tu wychodzą trzy w tygodniu. Póki co jest ich więcej, ale tak jak mówię, standardowo one wychodzą raz w tygodniu, w piątek o godzinie osiemnastej, plus ewentualnie dodatkowe, tak jak ten w międzyczasie. Więc zapraszam Was na następny odcinek, a ty, żeby tego nie przegapić, to klikasz sobie tutaj i widzimy się regularnie. Hej!